Injustice two, the Legendary Edition.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami następny odcinek z gry Injustice dwa Legendary Edition. I mamy walkę z Captain Cold. Zobaczymy, jak z nim pójdzie. My gramy nową postacią Wonder Woman, znaną oczywiście z komiksów, filmów. Jakie ona w ogóle ma ruchy? Ma tarczę, ma ten mieczyk, ma jakieś tam własne samoleczenie czy coś. Ale co poza tym? O, zamroził mnie? O ty. A jaki ma ona rzut? Ciekawe. A może być. Nic specjalnego. Jakieś komba próbuję nią, ale, czy mini komba, ale nie bardzo wychodzą. Jakieś ma też sztuczne ruchy.
Hail Artemis!
O, uleczyłem się chyba. No, jeśli nawet nie sztuczne, no takie specyficzne, bym rzekł. Nie mogę nic z nią wykonać. Widzicie, tak się trochę bawię, ale z drugiej strony próbuję coś wykonać konkretnego i nie bardzo mogę nią.
Yield if you wish to live.
Jakieś takie ma naprawdę dziwaczne te ruchy, nie? O, może teraz spróbujemy. O, i na pewno superpower. Spróbujemy to, oby weszedł. Dobra. Ona jest naprawdę dziwna. Nie umiem zbytnio nią chyba grać. Dobra, zaraz superpower spróbujemy. O, wygrał?
I've wasted enough time in prison.
Okej. Dobra. I? Wejdzie? Jest. Ważne, że superpower wlazł. Średni bym powiedział.
My condolences.
Ale ładna.
Eobard Thawne, right? Barry said you're some kind of time traveler.
Yeah, and let me tell you about the future. You think you're immortal, but in my time, Diana, you're quite dead.
O, o, i mamy walkę z Reverse Flash. On jest super szybki, tak jak Flash. Musimy z nim uważać. I nie będziemy się tutaj cackać, tylko po prostu trzeba będzie to szybko, elegancko wygrać. O, już próbujemy jakieś komba. Całkiem spoko.
Dobra, już tam wiemy mniej więcej co i jak. Nie udał się rzut. O, o, dostałem workiem. A, czyli trzeba najlepiej ją, jak się gra, od rąk zacząć. Nie od nóg.
You underestimate me.
Jak się walczy. Się podładował, czy jak? O, dobra. O, o. No i Super Power Blast. Niestety. Dzięki.
In the future, no one remembers you.
No i rundę wtopiłem, nie? Super. Jeszcze całkiem wtopię tą batalię. Ciekawe jest to, że nie wiem, jakie on do końca ruchy wykona, bo on ma szybkie te ruchy, jak widzicie. No niezły jest, niezła postać, podoba mi się. Bo nie on to taka, powiem szczerze, tak sobie mi się gra. Ma te ruchy takie inne. O, ciekawe.
An oracle you are not.
Diana, you're safe. Thank Rao.
We have to find Kara. She's...
We will.
Clark, we don't have time for...
Please. I've missed you.
We can beat them, Kal. Brainiac, Batman, they both go down today.
And we'll rule, side by side, as equals.
And lovers.
I turned to you when Lois died. You took advantage. Manipulated my grief. Turned me into someone I wasn't meant to be.
That's not true. My love made you stronger.
Is that what you tell yourself?
That's what Superman told me, Scarecrow.
You're not afraid of Superman. You're afraid you corrupted him. Brave hero. Your worst fear is becoming the villain of the story.
To Hades with your mind games.
Classic anger displacement. We should continue your therapy.
No i mamy walkę ze strachem na wróble. Czyli to nie był Superman, tylko jej jakaś tam wizja. Strach. Musimy go pokonać, bo on jest konkretny koleś. Zresztą sami widzicie.
Ziomuś jest taki dziwaczny, ale niezły. Nie zdążyłem coś wykonać dalej. O, o.
Panic is worked.
Tyle energii mi zabrał i jeszcze wtopiłem.
Your last breath draws near.
No jest niezły. To trzeba powiedzieć. Dzięki te głupie jego łańcuchy. Wiecie co? O, piękne to było.
You underestimate me.
Muszę wygrać, nie ma bata na Mariolę, jak to się mówi. No tak, ile jeszcze tym łańcuchem mi pociągniesz? Osłaniaj się, super. Ona ma tyle ma dobrze, że jak ma ten bicz, bat, to jest w miarę ona taka, że można sięgnąć przeciwnika. Spróbujemy power niedługo. No, żeby on nie wygrał. Uwaga. Jest. Las. Haha. Nice.
This therapy session's over.
Girl of Steel, you are a rare, rare find. No wonder Brainiac wants you, dead or alive. Kryptonians are vulnerable to magic. And these claws cut like magic.
Hang in there, Kara. The gods will protect us. Minerva. I'm surprised someone so feral still follows Grodd's orders.
No, princess. I only joined Grodd to draw out my own quarry. You.
A fool's errand. Like when you sought a god's power but found the cheetah's curse.
More like the cheetah's gift. I'm stronger, faster, and thirsty. So thirsty. For Amazon blood.
No i jest walka z Cheetah. Bardzo szybka dziewczynka. Powiem szczerze, bo jest nowy film z nią, czyli właściwie nie z Cheetah, a z Wonder Woman i ona tam występuje, ta Cheetah. Nie oglądałem tego filmu, słyszałem, że skrapowali ten film, ale tu w grze, no, jest jak widać szybka, niezła.
Bo tamto jakieś ponoć nieporozumienie.
You will submit.
Ale póki co walczymy, dajemy radę. Jako tako. A, to była moja teraz. Jeszcze raz. I jeszcze raz, a nie udało się. A, uuu, bo wtopimy. O, to było dobre, mini combo.
Your technique is flawed.
Ale wygraliśmy, to się liczy. Bym się nie nadział na jej superpower. No, myślałem, że tymi solarnymi w nią rzucę, ale niestety nie.
You won't survive me.
Dobra. Nie, power! Udało się uniknąć, uff. To mamy nad tym teraz przewagę nad nią. Jak to, co to zrobić dalej? Próbuję. Łap, rzucik. Nie chciałaś tak, to będziesz miała inaczej. No i mamy starcie, bo to tak się dokładnie nazywa.
The hunt's almost over.
Time to clip those claws.
No i chyba przez to nie wyglądam. Nie wyglądam, nie zrobię właśnie superpowera, choć może. Kto wie. Jakbyśmy naładowali, to o, rzuciłem też tą maszyną w nią. O, o, bo w topie. I wlezie? Jest. Nice. Masz cheata za swoje.
You want blood? Your curse can never be undone. This is the peace you deserve.
You all right, Blondie? Sit tight. Bats! No killing!
You lecture me. How much blood is on your ledger, Quinn?
Oh, buckets full, honey. I was trying too hard to impress the wrong guy. Kinda like you with Superman.
Oh shit.
You're losing too much blood. This is gonna hurt. A lot.
Even better.
What do you think you're doing, Kara?
Ostatnia nadzieja Kryptona, Supergirl.
Stopping you before you make a mistake.
That lunatic deserves to die.
Maybe, but she's defenseless. She's had no trial. You told me Amazons fought with honor.
No właśnie, to teraz jej pokażemy i walczymy z Supergirl przeciwko Wonder Woman. Zobaczymy, jakie ona ma ruchy.
Już ją widzieliśmy jako taką w akcji, ale chyba ona też wydaje się całkiem nieźle. Niezła właściwie miałem powiedzieć. Ale podoba mi się ten jej strój. Sama w sobie ona, no jako tam wygląd ma taki sobie, nie? Ta Supergirl, ale zobaczymy teraz rzucik, jak się uda. No bo tak chcę wykonać i nie bardzo.
Hail Hermes!
Dobra, nie dajemy. Nie daje się, chciałem powiedzieć, zrobić tego rzutu. Musimy to ugrać. Dobra. Nie, nie. Laska, Wonder Woman. No. Padaj.
Which part of you hurts the worst?
Uuu.
You should get more sun.
Dobra, ciśniemy, bo ona wykonała pierwszy ruch. Może coś innego spróbujemy. Może ten rzut w końcu wyjdzie? Jest. A, taki sobie. No i superpower niedługo. Ciekawe jaki ona ma. Zobaczymy. Oby. Tylko czy wygram? O, to było dobre. O, o. No i wlazłem. Siadłem na jej superpower. No i rundę wtopiłem przez to. A nawet walkę.
You told me Amazons fought with honor.
Próbujemy jeszcze raz. Tym razem bez jakiegoś tam pitolenia, jak to się mówi. No, mini combo, dobra, już chyba wiem, od czego zacząć. O, albo z nóg też można w ten sposób, widzicie? Coraz bardziej się wyuczam. Coraz lepiej to idzie. Masz z solarnymi panelami. No, teraz to jej nie daje prawie szans. Rzucik. No i nasza wygrana.
I can knock you down all day.
Oby teraz poszło tak jak wcześniej. Fajne te loty jej są. Podoba mi się. No i maleńka. Pewnie zaraz y, komputer wykona super power. E, o, to było też dobre. Haha. Dobra, wlezie? Jest. Super power.
No niezły, niezły.
I trusted you, Diana. You're gonna be okay. I'll get you to a doctor. Kal can protect you.
Superman? <laughs> Oh, Blondie, you're funny.
Did you find anything?
I analyzed the Kryptonian data like you asked. You didn't miss anything. They just didn't have an answer for Brainiac.
There has to be something. A blind spot, a weakness. Brute force won't be enough.
If your powers are restored, I should leave for Kahndaq. Make sure its defenses are prepared.
Brainiac hasn't attacked it yet?
The Rock of Eternity's magic hides Kahndaq from prying eyes, even Brainiac's. But I don't expect him to be fooled forever.
Kal, we need to talk.
Give me a minute, both of you. Damian told me what happened. Is Diana all right?
She's fine. But she was gonna kill Harley. I've never seen her so cold-blooded.
Yes, it's unfortunate.
I know. What was she thinking?
It's unfortunate Diana chose now to deal with Harley. More unfortunate that you got in the way.
What?
The Joker sickened Harley's mind beyond healing. When she relapses, innocent people will die.
Innocent people are dying now. She was helping us.
Don't be naive, Kara. Harley's a criminal. My only mistake was not dealing with her sooner.
Diana said the Joker was executed. Were you the one who...
I took one life to save millions.
But it wasn't just one, Kal, was it? How many? How many? Everywhere I go, people are afraid of this. Now I know why.
It's not how I wanted things, but humans, they've been slaughtering each other for millennia. I stopped that violence. Humans need strong leadership. We have to save them from themselves.
Whose son are you? Jor-El's? Or General Zod's?
Kara! Don't let Kara leave the fortress.
Hold on, Kara.
I'm realizing maybe your father locked you up for good reason.
Superman's been more of a father than Batman could ever.
No i jest walka z Nightwingiem. Szybkim kolesiem. Ale my też jesteśmy w miarę, powiedzmy, że szybcy. No. I nie dajemy mu nic zrobić. Oby, bo on... Już mieliśmy z nim starcie. Wtopiliśmy, z tego co pamiętam, z nim.
Ale nie chcę dać mu się rozbrykać, o nie. No, dawaj, rzucik. O, nie dał się. Co, on nic nie robi? To lepiej dla nas. I rzut. Haha. Łatwo poszło. Zobaczymy, czy teraz tak będzie.
I can knock you down all day.
Dobra. Gość nie kombinuje i bardzo dobrze. O, teraz zaczął, niestety. Wow, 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 a się rozbrykał.
Now apologize.
Dobra, jakiś mini komba próbujemy. Co on ma?
Strike for strike, you're losing.
Topiliśmy. Ale dajemy radę. Ha, zatrzymaliśmy jego superpower. Oh yeah. Ona fajnie ma ten huch. I superpower wejdzie? Niestety nie, no. Ale shit. Bo wyglądało... Był fajny. Teraz ja to potrafię jeszcze raz. I jeszcze raz. A nie udało się. Osłania się przed tym.
Kal should be setting a better example.
You will submit, Kara Zor-El.
Ever since you found me, everything you told me, half-truths, lies, to cover up your own evil.
You see the world as a child does. Good and evil are not constants. Their meanings defined by those with power.
No i będzie walka z Black Adamem, ale to już w następnym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!